Zapraszamy serdecznie do kolejnego odcinka naszego podcastu o badaniach klinicznych. Dla tych z Państwa, którzy nas nie znają, przedstawimy się. Ja nazywam się Katarzyna Fortak-Karasińska, jestem radcą prawnym, partnerem w F K Legal i jest ze mną dzisiaj pani doktor.
Beata Prycel, dzień dobry.
Pani doktor jest ekspertem do spraw badań klinicznych. Bardzo się cieszę, że będziemy mogły porozmawiać i podzielić się z Państwem doświadczeniem na temat wdrażania badań klinicznych w podmiotach leczniczych. Nasz zespół pomaga właśnie wprowadzać badania kliniczne do placówek medycznych. Dziś w drugim już odcinku będziemy dalej rozmawiać na tematy związane z tym, jak wdrożyć badania w szpitalach i w podmiotach leczniczych. I postaramy się dzisiaj opowiedzieć o tym, jak pozyskać pierwsze badanie kliniczne, odpowiedzieć również na pytanie, jak dużo formalności wiąże się z takim prowadzeniem badania i jak długo ono trwa. Zakończyłyśmy nasze ostatnie spotkanie i pierwszy podcast pytaniem związanym z, ze przeszkoleniem personelu medycznego. Ustaliłyśmy, że ci, którzy są zaangażowani z personelu medycznego w prowadzenie badań klinicznych, muszą mieć określone szkolenia. Mówiła pani doktor o szkoleniach w kierunku G C P. Proszę nam wytłumaczyć, na czym polega ta wiedza i jak zdobyć certyfikat G C P, bo jest on, wiem, istotny, tak, dla lekarzy, którzy prowadzą badania kliniczne.
Tak, dzień dobry Państwu. W kontynuacji naszego poprzedniego podcastu, mówiąc o certyfikacie dobrej praktyki prowadzenia badań klinicznych, Good Clinical Practice, jest pozyskanie takiego certyfikatu jest dość prostą rzeczą. Należy wziąć udział w szkoleniu prowadzonym przez podmioty zewnętrzne. Takie, taką ofertę można znaleźć zarówno w, wśród firm, które prowadzą takie szkolenia, firmy prowadzące i monitorujące badania kliniczne, tak zwane firmy C R O, prowadzą również taką działalność. Można w dobie obecnej kowida takie szkolenie i kurs i certyfikację zrobić również w formie wirtualnej. No i to jest taki pierwszy dobry krok, dobra, że tak powiem, praktyka, aby przybliżyć sobie, no, tak naprawdę, co oznacza prowadzenie badania klinicznego od strony takiej właśnie opieki medycznej nad pacjentem i dodatkowych obowiązków, które wiążą się z udziałem w badaniu klinicznym.
Porozmawiajmy teraz w takim razie, jak pozyskać pierwsze badanie kliniczne, bo to myślę, że jest taki temat, który jest bardzo ważny dla czy przychodni, czy szpitala, bo jeżeli już taka placówka przeszkoli swój personel, zainwestuje w to, zainwestuje w ewentualnie brakujący sprzęt, no to zapytuje, Jak to pierwsze badanie miałoby się w, u nich znaleźć? Jak, jak, jak do tego podejść? Co pani doktor radzi takim placówkom? Bo zdaje się, że nie jest to proste.
Rozumiem, że mówimy tu o placówkach, które pozyskują, czyli nie mają doświadczenia w prowadzeniu badań i nie, nie bardzo jeszcze mają rozeznanie, gdzie tutaj tak naprawdę poszukać tego źródła. Oczywiście najprostszą, najłatwiejszą drogą byłoby nawiązanie współpracy bezpośredniej z przedstawicielem działu badań klinicznych firmy farmaceutycznej, czyli sponsora badania, lub firmy, która prowadzi, monitoruje takie badanie, firmy C R O. Oczywiście też można sprawdzić oficjalne bazy badań klinicznych. To są takie oficjalne drogi, gdzie te źródła informacji o planowanych, prowadzonych badaniach są. Są też podmioty, które troszkę ułatwiają tą drogę i oferują wsparcie, troszkę poprowadzenie za rękę, aby doprowadzić do przynajmniej pierwszego kontraktu, bo tak naprawdę poprowadzenie pierwszego badania klinicznego jest taką najważniejszą rzeczą dla ośrodka w trakcie przygotowań i rekrutacji, prowadzenia potem badania, kończenia. Dopiero wówczas tak naprawdę ośrodek zdaje sobie sprawę z całości tego procesu i jest bardziej świadomy przy podejmowaniu kolejnych decyzji. W związku z tym no, któraś z tych dróg po prostu zaprowadzi nas do celu. Myślę, że tak jak powiedziałyśmy wcześniej, też skierowanie zespołu medycznego albo części jego na szkolenie właśnie z zasad dobrej praktyki prowadzenia badań klinicznych jest też jednym z takich kierunków, które pomogą po prostu w nawiązywaniu takiej relacji i partnerstwa z sponsorem badania.
Pani doktor, powiedziała Pani o firmie C R O. My wiemy o tym, że w badaniu klinicznym no, mamy sponsora, który jest zainteresowany przeprowadzeniem badania klinicznego w celu najczęściej wdrożenia danego produktu leczniczego na rynek. No, mamy właśnie ośrodek, mamy badacza, no, mamy też pacjentów. A jaką rolę pełni ta firma C R O w tej branży badań klinicznych, jeśli tak można powiedzieć?
Tak jak już pani mecenas powiedziała, firma C R O tak naprawdę prowadzi badanie na zlecenie sponsora, czyli firmy farmaceutycznej posiadającej, czy biotechnologicznej coraz częściej w obecnych czasach, posiadającej cząsteczkę, która jest przedmiotem badania bądź procedurę, tak, medyczną, której bezpieczeństwo czy skuteczność podlega właśnie ocenie podczas tego badania. I to, co jest oczywiście interesariuszy mamy tutaj kilku. To, co jest ważne dla sponsora, to to, żeby przy statystycznie istotnych, pozytywnych wynikach tego badania zarejestrować daną cząsteczkę bądź procedurę w danym wskazaniu. Firma C R O jest, zależnie od oczywiście zakresu kontraktu z firmą farmaceutyczną, może odpowiadać za pisanie protokołu, wsparcie w pisaniu protokołu, składanie badania do Urzędu Rejestracji Badań, pomaga w kontraktowaniu ośrodków, przygotowuje elektroniczne formularze do wprowadzania danych przez ośrodki na dotyczące dokumentacji pacjenta. Zbiera tą dokumentację utworzoną podczas badania, monitoruje ośrodki, które prowadzą i, i leczą pacjentów w ramach tej procedury, zbierają też dane na, dotyczące bezpieczeństwa e, stosowania danego leku i zgłaszania ich do ogólnej bazy. Również zajmują się oceną wyników przez statystyków, aż wreszcie na koniec badania piszą raport końcowy, który tak naprawdę służy i jest podstawą następnie do rejestracji bądź nie, tak, leku w danym wskazaniu.
A kiedy już dana placówka medyczna no, zrobi wszystko, żeby pozyskać to badanie kliniczne, to chciałam spytać, jak dużo formalności z takim badaniem się wiąże? Czy jest się czego obawiać, czy należy się cieszyć, że damy radę i tych formalności nie będzie za dużo? Jak do tego podejść?
To pewnie jest owiane nadal pewnym mitem, aczkolwiek tą jakość prowadzenia, prowadzenia dokumentacji medycznej zachowuje praktycznie każda placówka. Oczywiście badanie kliniczne no, rządzi się swoimi prawami i inaczej uporządkowany sposób jest ta dokumentacja zbierana. Natomiast głównym obowiązkiem, który tak naprawdę jest codziennością funkcjonowania takiej placówki, jest właściwe i dokładne prowadzenie historii medycznej pacjenta, która jest źródłem danych do badania. Bardzo ważne jest właściwe dokumentowanie, przeprowadzenie wszystkich procedur, które są wymagane przez protokół i wprowadzanie tych danych do formularzy. Obecnie dane wprowadza się do formularzy elektronicznych, czyli to jest ten I C R F, i ośrodki po przeszkoleniu otrzymują dostęp, indywidualne hasła do takich formularzy. Muszą na bieżąco zapoznawać się też z aktualnymi danymi, które dotyczą bezpieczeństwa danego leku. Oczywiście zgłaszać wszystkie działania niepożądane, a więc tych obowiązków jest nieco więcej niż w standardowym prowadzeniu pacjenta, aczkolwiek de facto nie wykraczają one poza taki, taki zakres obowiązków, który jest ogólnie przyjęty jako należyty w prowadzeniu dokumentacji historii pacjenta.
Czyli rozumiem, że prowadzenie dokumentacji medycznej plus to prowadzenie sprawozdawczości, o którym powiedziałyśmy w formule E C R F. Kto taką sprawozdawczość prowadzi? Czy ona jest po angielsku?
Ja jeszcze tylko jeszcze nadmienię a propos drugiego, tego poprzedniego pytania, że w badaniach obserwacyjnych tak zwanej fazy czwartej, czyli prowadzonych wówczas, kiedy cząsteczka jest już zarejestrowana, na przykład tych formalności jest o wiele mniej, tak? Więc to, to jakby mamy też jakąś tam pulę badań, która wymaga po prostu zna-, na, znacznie mniej niż nam się wydaje formalnego prowadzenia tej dokumentacji.
Mhm.
Ale oczywiście przy bardziej skomplikowanych badaniach jest tego z kolei więcej. Natomiast na czym, no głównie na czym polega prowadzenie sprawozdawczości z tytułu badania klinicznego? To głównie udokumentowanie w historii medycznej wszystkich procedur, począwszy od poinformowania pacjenta o badaniu, pozyskaniu jego świadomej zgody na przeprowadzenie, zgody pacjenta na udział w badaniu klinicznym, a po wizycie również kończący udział w badaniu, sprawozdanie i jakby cały raport, który podlega monitorowaniu i nadzorowaniu przez firmy C R O.
A proszę powiedzieć, jak dużą liczbę pacjentów musimy mieć w badaniu klinicznym?
To jest bardzo uzależnione od tego, z jakim badaniem mamy do czynienia, ponieważ są badania wysoce specjalistyczne, badania na grupach pacjentów w chorobach rzadkich, gdzie walczymy o pojedynczych pacjentów. Są też badania, których pozyskujemy spośród ogromnej rzeszy pacjentów, kilkudziesięciu, kilkuset pacjentów, tak? Natomiast generalnie liczba to nie jest jakby ważne kryterium. Najistotniejszym dla ośrodka i dla decyzji, czy ośrodek jest w stanie poprowadzić to badanie, dopasowanie, tak zwane dopasowanie pacjenta do badania, czyli profil pacjenta, który jest bardzo precyzyjnie określony w protokole, aby szybko odnaleźć w bazie swoich pacjentów liczbę tych, którzy potencjalnie mogliby być beneficjentami takiego badania. I na tej podstawie ocenia się no, zdolność tak naprawdę ośrodka do przeprowadzenia badania. A jeszcze pamiętam to pytanie a propos, czy historia musi być prowadzona w języku angielskim.
Po angielsku.
Więc mamy oczywiście dane z historii medycznej, może wpisywać lekarz prowadzący pacjenta i może jakby generalnie wszystkie C R F-y zazwyczaj są w języku angielskim. I rzeczywiście jest to język po prostu, który dla ułatwienia no, jakby został ujednolicony, ale tego też można przy wsparciu i przeszkoleniu koordynatora może ktoś po prostu tłumaczyć tak dane z historii prowadzonej w języku polskim na angielski, natomiast wprowadzamy je z reguły w języku angielskim.
Czyli nie taki, rozumiem, diabeł straszny i te wszystkie formalności można przeprowadzić i, i, i wdrożyć w placówce. Wiemy o tym, że wprowadząc badania kliniczne jako ośrodek, jako placówka medyczna, przyjmujemy wizytatorów właśnie z firm C R O, to są tak zwane audyty monitorów. Na czym one polegają, jak, jak do nich się przygotować?
Tak, to e, oczywiście te e, wizyty, zanim rozpocznie się badanie, omawiane są jakby zakresy, czego dotyczą, e, takie czego będą dotyczyły kolejne wizyty monitorów badań klinicznych. Podczas takiej wizyty monitor sprawdza przede wszystkim historię medyczną pacjenta i zgodność z danymi, które zostały wprowadzone do C R F-u, czyli takiej historii prowadzonej równolegle na rzecz badania klinicznego. No, musi, musi być to jedno brzmiące, tak, to jest jakby główne zadanie monitora medycznego. Oczywiście dodatkowo sprawdza się przy tej okazji sposób i warunki przechowywania leku oraz baczną uwagę zwraca się na zgłaszanie poważnych działań niepożądanych, wszystkich działań niepożądanych, ale głównie tych, które mają no, poważne jakby skutki dla i są poważnymi działaniami niepożądanymi przy okazji prowadzenia badania klinicznego u danego pacjenta.
A jak często te audyty wizytatorów się odbywają? Jeśli prowadzimy badanie kliniczne, to w trakcie jednego badania ile jest takich wizyt? Czy to można tak przeciętnie określić?
Częstotliwość wizyt zależy absolutnie od protokołu.
Czyli od badania, tak?
A tak, od badania. Można też dostosować, ponieważ wizyta, żeby była efektywna, no musi być też, zależy też od tempa rekrutacji pacjentów, bo tak jak powiedziałam, przedmiotem ocen, przedmiotem tego, tej wizyty monitorującej jest sprawdzenie zgodności historii pacjenta z danymi wprowadzonymi do C R F-u, a w związku z tym ta historia, czyli kolejne wizyty muszą się pojawić. Więc jest to też regulowane między firmą C R O a ośrodkiem, jak wiele danych przybyło, tak żeby no, ta wizyta była skuteczna i, i objęła po prostu kolejne wizyty monitoringiem i sprawdzeniem danych.
Jeśli już placówka zdecyduje się na prowadzenie badania klinicznego, to jak długo ono trwa?
O, to bardzo różnie. Tu znowu odnosimy się do protokołu. Badanie może trwać od nawet kilkunastu tylko tygodni do nawet dziesięciu lat, tak? Natomiast coraz częściej, też zależno, w zależności właśnie od fazy badania, tak? Im wcześniejsza faza badania, tym często bardzo krótkie, szybkie badania, które mają bardzo jasno określony po prostu cel, a po nich następuje na przykład seria badań, które są, obserwują już bardziej długoterminowe bezpieczeństwo stosowania bądź inne aspekty, więc no to rzeczywiście to znowu zależy od protokołu.
Czyli od konkretnego badania.
Tak.
Mhm. A jak się kończy takie badanie? Czy dużo formalności jest związanych z zakończeniem badania? Jakiś raport? Jak, jak to wygląda?
To oczywiście zakończenie badania jest takim podsumowaniem całego procesu. W związku z tym, jeżeli w trakcie, podczas wizyt monitorujących wszystkie odpowiedzi na pytania firmy C R O, bo po każdej takiej wizycie jest pewna, jest prowadzona taka sprawozdawczość i korespondencja między osobą, która monitoruje ośrodek, a placówką, to zazwyczaj zakończenie badania nie jest związane z jakimś wyjątkowym nagromadzeniem formalnych obowiązków. Natomiast oczywiście monitor przeprowadza wówczas tak zwaną wizytą kończącą badanie. Odpowiada się również na wszystkie, bądź to wcześniejsze, bądź to już takie końcowe pytania dotyczące danych wprowadzonych do, do C R F-u i następuje oczywiście jednocześnie też rozliczanie się i odesłanie pozostałego leku, który był, nie został zużyty w badaniu, więc to główne formalności, które placówka musi wypełnić.
Szanowni Państwo, to już ostatni temat, który na dzisiaj przygotowałyśmy. Bardzo dziękujemy, że Państwo byliście z nami. Mamy nadzieję, że chociaż pokrótce przybliżyłyśmy Państwu kwestię badań klinicznych w taki sposób, że jako podmioty lecznicze będziecie chcieli je pozyskać, bo myślę, że warto.
I warto wzbogacić swoją ofertę dla pacjentów, prezentując te nowoczesne, dostępne w ramach badań klinicznych technologie i produkty lecznicze dla pacjentów, ale także pozyskać środki na funkcjonowanie placówki, bo również za badania kliniczne jako ośrodek otrzymujecie Państwo odpłatność. Bardzo serdecznie dziękujemy i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.